Dzisiaj mi się tak zlewają dni, że nie wiem, co jest dzisiaj, co było wczoraj. Ja właściwie już przed samą wyprawą, przed samym zakończeniem przygotowań do wyjazdu to już przestałam sypiać, także, ale ostatnie dni były bardzo intensywne. Dzisiaj na przykład na lotnisku okazało się, że mam bardzo dużo baterii zapasowych do, do sprzętu elektronicznego, żeby nagrywać materiały z wyprawy, więc okazuje się, że każdą bateryjkę muszę ofoliować jeszcze, także wypakowywałam po prostu na środku z panią bardzo dużo sprzętu, żeśmy to przeglądały, sprawdzałyśmy. Oj, lecę dzisiaj z Krakowa do Chicago. Tam w Chicago, jak dolecę, odbierze mnie Polonia chicagowska. Nawiązałam kontakt z, z chłopakami, którzy jeżdżą i z, z ludźmi, którzy chcą być częścią tej wyprawy. Mam nadzieję, że chociaż kilka, kilka osób z nich do mnie dołączy. Także najpierw jest Chicago. Odbiorę tam motocykl, który przepłynął tam już statkiem z Europy. Zostanie jeszcze parę rzeczy do przygotowania, bo dopiero na miejscu będę mogła podłączyć G P S do motocykla, domontować niektóre rzeczy, które tutaj już w Polsce nie, nie było możliwości. I jak będę gotowa, wyruszę w stronę Alaski. Będę w stronę Alaski jechała tak długo, aż nie dotrę na Morze Arktyczne, na samą tam północ, na górę, gdzie nie zamorsuję, mam nadzieję, pierwszy i ostatni raz w życiu, bo nie lubię zimnej wody, także zamorsuję tam. Mam nadzieję, że uda mi się, żeby mnie miśki nie zjadły i będę jechała cały czas już na południe przez Amerykę Środkową i Amerykę Południową, najdalej na południe jak mi się uda, do Ushuaia i później troszeczkę jeszcze już po atlantyckiej strony pojadę na północ do Urugwaju, do Montevideo. I wtedy się właśnie oficjalnie zakończy pierwszy etap wyprawy i wówczas motocykl będzie transportowany statkiem do Polski. Ja wrócę do Polski i czekają mnie wtedy trzy do czterech miesięcy przygotowań do drugiego etapu wyprawy. Ruszam w drugi etap z Polski za rok w stronę Azji. Boję się, że nie ogarnę tego sprzętu całego, który mam.
Pasażerów odlatujących rejsem Ryanair numer P E trzy zero pięć jeden do Hagi.
Boję się, jestem przerażona. Tak jak bardzo chcę to robić i będę się tego dopiero uczyła.
Prosimy o przechodzenie do wyjścia numer dziesięć.
Zależy mi dlatego, że im więcej osób się dowie o tej wyprawie, tym większa, realniejsza szansa, że wspomożemy i pomożemy fundacje, z, z którymi jadę jako wolontariusz.
Your attention, please.
Boję się tego, że będzie mi to kwadratowo troszeczkę szło, że te materiały, które będę wam wysyłać, nie będą takie, jakie bym jeszcze chciała, ale to jest kwestia nauki, przygody, także bardzo się na to cieszę.
Z czego się cieszysz?
No właśnie, cieszę się, Jezu, cieszę się, że ten okres przygotowań jest za mną troszeczkę, przynajmniej ten pierwszy, najtrudniejszy. Cieszę się, że poznałam przy e, przygotowaniach do tej wyprawy fantastycznych ludzi, którzy chcieli być tego częścią, którzy mi pomagali bezinteresownie, którzy właśnie ta, na przykład mam teraz obraz Monisi, u której wynajmowałam sobie pokoik, żeby być blisko przygotowań do motocykla i ona mi zrobiła takie spe- specjalne śniadanie pożegnalne, czyli to, e, mówię, zamieniła się z koleżanką w pracy, zrobiła wolne, żeby mi pomóc i z torbami, i ze wszystkim. To jest taka życzliwość, która mnie bardzo wzrusza i cieszę się na te spotkania, które dopiero będą, czyli na te herbaty z ludźmi, których jeszcze nie znam.
<laughs> No, chciałabym, żeby się znalazł sponsor. <laughs> Chciałabym wrócić cała. I chciałabym, żeby, żeby ludzie to podchwycili i żeby wspierali fundację, dlatego że za wsparcie, dlatego że dla wspierających mam przygotowane nagrody.
For the safety of all passengers, please do not leave your baggage unattended at any time, or you may be fined five hundred zlotys. Z uwagi na Państwa bezpieczeństwo, prosimy o niepozostawianie bagażu bez opieki na terenie lotniska.
Także chciałabym, żeby, żebyśmy pomogli innym, żeby wyszło coś dobrego dla innych.
Grozi kara grzywny do pięciuset złotych.
Naprawdę zależy mi, że jak wrócę, będę miała świadomość, że mogłam komuś pomóc i razem pomogliśmy.
Pasażierów, будь ласка, не залишайте свій багаж без нагляду.
Chyba to mi, tego sobie życzę, że, że komuś będzie lżej w życiu.
Залишення багажу без нагляду загрожує.
Papa w takim razie. Powodzenia.
Nie, dziękuję.
O.